Nie. To nie jest. To nie jest, nie wiem, co w sumie nie pamiętam, co chciałem powiedzieć. Po prostu chciałem powiedzieć, że to jest taki... To jest po prostu taki mini zwiastun, ok? Ale ten zwiastun to jest po prostu zwiastun serii, która będzie się nazywać Pogaduszki. Ale do rzeczy. Zapomniałem, co chciałem powiedzieć. A, chciałem powiedzieć po prostu, że czemu teraz jest tak mrocznie? Bo zawsze na końcu pogaduszek, pogaduszki będą normalne, ale na końcu pogaduszek, to co powiedziałem, tak? Pogaduszek. Tak, okej. Na końcu pogaduszek, co powiedziałem? Ech, nie wiem, chyba dobrze, dobra. Pogaduszek będzie jakaś mroczna historia związana z Garry's Modem, ale takie coś się naprawdę działo. Takie coś się naprawdę wydarzyły. Ale spokojnie, już ich na zapewne nie ma. No cóż, to tyle. Teraz powinna grać taka mroczna, bardzo mroczna piosenka. Ale do rzeczy. Przez to, że poczekałeś po tych napisach tam, bo tam ja powiedziałem, żebyście poczekali do końca. <clears throat> I mam nadzieję, że poczekaliście, bo serio nie pożałujecie. No ale niektórzy już mogą znać, bo tak, opowiem wam teraz straszną, mroczną historię, która będzie krótka, więc weźcie jakiś popcorn, chipsy, bo wiem, że tam masz chipsy jakieś, wiem, że macie jakieś chipsy na pewno, wiem, że macie jakąś kolę lub picie, a więc je wyrzućcie po prostu, bierze wodę oraz popcorn. A i go posulcie ten popcorn, bo wiadomo. I otwórzcie już pusz... puszkę? Nie puszkę, wodę. Dobra. A więc zaczynamy. Wiecie, że istnieje taki model spalonego trupa w Garry's Modzie i w ogóle w Half-Life'ie.
Nie wiem, czy w jedynce, czy w dwójce, ale chyba obu częściach. Ale czy to istotne? Do rzeczy. Wiecie, że tak naprawdę twórcy użyli zdjęcie prawdziwego spa-, spra-, prawdziwego spalonego trupa. Nie wiem skąd, zgaduję, że pewnie z jakichś książek albo z internetu. Czy to było dziwne, ale pewnie z jakichś książek typu, nie wiem, gdzie był jakiś szkielet czy ciała. Ale pewnie większość z was już o tym wiedziała. No cóż. Mam nadzieję, z-, że zjedliście popcorn, wypiliście do końca wodę, bo to jeszcze nie koniec. Nie no, tak naprawdę to już koniec. No cóż, już prawdziwy koniec. Mam nadzieję, że lekko wam was przeraziłem, że dreszcze wam przeszły, bo mi nawet tak. Ale pewnie niektórzy z was o tym, o tym mrocznym sekrecie Garry's Moda wiedzieli. Bardzo, pewnie miliony ludzi wie-, już wiedzą o tym. Ale do rzeczy. Już koniec. No cóż, już koniec. No i przepraszam. Nie wiem, czy słyszeliście, ale beknąłem. He, kupa śmiechu. Dobra. No cóż, to koniec zwiastunu. To tyle. A teraz... A, nie, nie, jeszcze nie tyle. Teraz, żeby was... Znaczy to tyle, ale tak szybko powiem, żeby was jeszcze rozweselić. Jeszcze tak... Yy, rozśmieszyć od tego dreszczu i tak dalej. Idzie baba do windy, a tam schody. Hehe. Mam nadzieję, że już nie macie dreszcza ani... Nieważne, po prostu do zobaczenia. Miłego dnia, wieczoru, nocy, trzeciej w nocy, kiedykolwiek to... Kiedy w ogóle to oglądacie, bo nie wiem. No ale do rzeczy. He.